Wietnam uczcił 50 lat od zakończenia wojny ze Stanami Zjednoczonymi wielką paradą w Ho Chi Minh City, dawniej znanym jako Sajgon. Środowa rocznica odbyła się pod oficjalnym hasłem pokoju i rozwoju. Sajgon padł łupem sił północnowietnamskich 30 kwietnia 1975 roku, co oznaczało koniec wojny wkrótce po ostatecznej chaotycznej ewakuacji pozostałego personelu amerykańskiego, którego główne oddziały bojowe zostały wycofane po paryskich porozumieniach pokojowych z 1973 roku. Sekretarz generalny Partii Komunistycznej To Lam mówił o zamknięciu przeszłości, budowaniu zjednoczonego narodu i podziękował za wcześniejsze wsparcie, w tym od ludzi ze Stanów Zjednoczonych. Oddziały z Wietnamu, Chin, Laosu i Kambodży maszerowały, odzwierciedlając więzi regionalne. Widzowie i weterani podkreślali pojednanie i przyjaźń pół wieku po konflikcie. Analitycy twierdzą, że takie podejście odzwierciedla nowoczesną perspektywę Wietnamu, choć spuścizna wojny pozostaje złożona. W tym roku mija również 30 lat od nawiązania stosunków dyplomatycznych z Waszyngtonem, które w zeszłym roku zostały podniesione do rangi najwyższego partnera strategicznego. Jednak wysokie cła nałożone przez prezydenta Trumpa nadwyrężają te stosunki, a cięcia w amerykańskiej pomocy wpływają na pracę nad spuścizną wojenną, taką jak Agent Orange, który był bronią chemiczną używaną przez Stany Zjednoczone podczas działań wojennych. Wietnamscy urzędnicy podkreślają, że zajęcie się tymi sprawami ma kluczowe znaczenie dla stabilnych relacji. Skupienie się Stanów Zjednoczonych na sporach handlowych rodzi pytania o ich strategię regionalną, ponieważ Wietnam nawiguje napięciami z Chinami. Departament Stanu Stanów Zjednoczonych nie potwierdził we wtorek doniesień, że jego dyplomaci zostali zniechęcani do udziału w spotkaniu. Konsul generalny Stanów Zjednoczonych wziął udział w spotkaniu, ale ambasador nie, podczas gdy przywódcy Laosu i Kambodży byli obecni.